Myślę, że bardzo dużo siły po prostu oddała Agnieszka w, te, w tych pierwszych, pierwszych meczach, a szczególnie przeciwko Angelice i Karolinie, ponieważ to nie było tylko zmęczenie fizyczne, ale też i psychiczne. Trzeba oddać Nadii, że już dawno nic nie wygrała, tak? I była po prostu bardzo głodna e, tego sukcesu i była o wiele świeższa, bardziej zdeterminowana do tego. Isia po prostu była już zmęczona bardzo mentalnie tym turniejem i w ogóle tym sezonem, bo bardzo dużo rozegrała w tym roku spotkań. Mecz był bardzo wyrównany, tak dokładnie o pięć piłek wygrała tak naprawdę Pietrowa. Na pewno cały czas miała delikatną przewagę, bo dużo więcej punktów przy, przy returnie breakpointów tak zwanych broniła Isia niż, niż Nadia. Nadia broniła tylko czterech bodajże, a, a tam dużo więcej Isia, więc statystyki są na pewno lekko na stronę Pietrowej. Agnieszka moim zdaniem w tej chwili już ewidentnie walczy sama ze sobą. To znaczy stać ją jeszcze na zagranie jednego, dwóch meczy, takim tak zwanym zrywem i rzutem na taśmę, ale widać, że już jest po prostu zmęczona i, i, i tu nie ma dwóch zdań, że gdyby była troszkę świeższa, gdyby nie rozegrała w tym roku tyle spotkań, to i finał podejrzewam, żeby potoczył się inaczej. Emocje, które się wiązały już z tym całym sezonem, po prostu mają dosyć Isia. Natomiast stać ją jeszcze, tak jak mówię, na, na pojedyncze zrywy, pojedyncze mecze i rywalki muszą być cały czas w związku z tym czujne, bo nie wiadomo, czy tak jak zaskoczyła totalnie na przykład z Angeliką, tak? Zagrała raczej słabszy mecz z, z Karoliną, wygrany właśnie doświadczeniem i rutyną, no a zagrała bardzo dobrze z kolei z Angeliką, no. Także tak jak mówię, to oceniając ogólnie występ, występy, i tak myślę, że będzie już do końca sezonu, e, że będzie po prostu prze, przeplatanka, troszkę mniej, troszkę słabsze mecze z lepszymi, to, to się wiąże tylko i wyłącznie ze zmęczeniem już sezonem. Bardzo ciężko broni się punktów. Zdobywać jest łatwo, kiedy nic nie bronimy, gramy na świeżości, tak jak Pietrowa. Nie miała nic do stracenia, tylko do zyskania, tak? A bardzo ciężko jest być w, w czubie listy klasyfikacyjnej na trzecim miejscu i bronić punktów w bardzo ważnym turnieju. To jest ogromne obciążenie, więc uważam, że rozważyłbym ten finał Isi tutaj ewidentnie w kategoriach sukcesu.